Zadania na spokojnie. Rok dwa tysiące dwudziesty czwarty. Matura podstawowa, termin dodatkowy, zadanie dwudzieste czwarte. Jeszcze za cztery punkty. W kartezjańskim układzie współrzędnych dane są punkty, jakieś dwa, symetralna przecina osi, coś mamy policzyć. Może inaczej. Jeszcze raz i od początku i na spokojnie. W kartezjańskim układzie współrzędnych dane są punkty A o współrzędnych dwa, osiem, no mamy go, i B o współrzędnych dziesięć, dwa. Symetralna, czyli najpierw trzeba mieć odcinek, później podzielić go na pół i ciach przeprowadzić prostą przez, tą, przez, tą, przez ten środek. I to jest symetralna, czyli prosta, która dzieli nam odcinek na dwie równe części. Mało tego, jedną z definicji symetralnych jest to, że to jest zbiór punktów równoodległych od końca odcinka. To się nam jeszcze przyda. I punkt P jest czym? Przecięciem symetralnej z osią O X oczywiście. I mamy policzyć współrzędne punktu P oraz długość tego czerwonego odcinka A P albo P A, wszystko jednak na to patrzymy. To jeśli przyznamy, że właśnie symetralna jest zbiorem punktów równoodległych od końca odcinka, to odległość P A od punktu x zero zresztą będzie taka sama jak odległość P B. Zielona taka sama jak czerwona. Dlaczego przyjąłem, że P ma współrzędne x zero? No bo leży na osi x. Jak leży na osi x, to ma drugą współrzędną równą zero. No i pytanie jest takie, ile jest takich punktów, punktów P? No tylko jeden. Czyli mój pomysł byłby taki, żeby ominąć liczenie jakiejś symetralnej, miejsc zerowych i tak dalej, można by też tak to zrobić. Po prostu czerwone równa się zielone. Jak czerwone równa się zielone, to wzór na długość odcinka albo odległość dwóch punktów, to jest to samo. Wypiszę obydwa i na spokojnie zaraz sobie to wytłumaczymy. Jak widać, wzór jest taki, że od różnica x-ów i różnica y-ów, od końca początek i od końca początek. No to proszę, P A to będzie X A, czyli dwa, odjąć X P, czyli x, oraz różnica y-ów, Y A, czyli osiem, odjąć Y P, czyli zero. Analogicznie mamy dziesięć odjąć x, no różnica x-ów, oraz dwa odjąć zero, różnica y-ów. No i pozytywna wiadomość jest taka, skoro, to, skoro te odległości są równe, to te pierwiastki są równe. A jak te pierwiastki są równe, to to, co pod pierwiastkiem, też jest sobie równe. To już wystarczy przyrównać to, co stoi pod pierwiastkiem. Czyli dwa minus x do kwadratu równa się, równa się dodać, pozwoliłem sobie już policzyć osiem do kwadratu sześćdziesiąt cztery, równa się, to będzie podobnie, dziesięć minus x do kwadratu równa się, no nie równa się, co ja z tym równa się, dodać cztery. I teraz tylko zawołamy do pomocy wzory skróconego mnożenia i mamy Może pierwsze sobie przepiszemy i na spokojnie wyjaśnimy. dwa do kwadratu cztery minus dwa razy dwa, cztery razy x, no to cztery x i dodać x kwadrat. sześćdziesiąt cztery wiadomo skąd. Strona prawa. dziesięć do kwadratu sto minus dwa razy dziesięć dwadzieścia i razy x dwadzieścia x, dodać x kwadrat i dodać to cztery. Co teraz? No x na lewą i x kwadraty też, czyli x kwadrat minus x kwadrat, tak, minus cztery x i plus dwadzieścia x. Te zmiany znaków wynikają tylko z tego, że przenosiliśmy z jednej strony na drugą. A na prawej stronie jest tak, sto dodać cztery i przeniesiemy minus cztery i minus sześćdziesiąt cztery, pamiętając o zmianie znaków. Na lewej stronie nam się x kwadraty uproszczą i na prawej czwórki też, więc zostanie nam szesnaście x równa się trzydzieści sześć. Po podzieleniu obu stron przez szesnaście, x równa się trzydzieści sześć szesnastych, po uproszczeniu przez cztery, dziewięć czwartych. Czyli jak widzimy, punkt P ma współrzędne dziewięć czwartych i zero. No, nawet w miarę widać to z naszego rysunku, że to jest trochę bliżej może dwójki niż trójki, ale ważne jest to, że rzeczywiście jest dziewięć czwartych i zero. I co teraz? Z tego samego wzoru policzymy odległość od A do P. Jedyny kłopot będzie polegał na tym, że będzie po prostu troszkę więcej pracy, bo to będzie dokładnie to samo, czyli od, od P do A. No niech będzie, że od P do A wszystko jedno, to jest to samo co od A do P, tak to zapisałem. dwa odjąć dziewięć czwartych. No tak, dwa odjąć dziewięć czwartych, różnica x-ów. A tam już nie siliłem się na ponowne liczenie plus sześćdziesiąt cztery, bo widać, że to P A to jest to, co już żeśmy raz liczyli, tylko zamiast x stoi dziewięć czwartych. No to dalej. Cóż dalej? dwa odjąć dziewięć czwartych, czyli to jest minus jedna czwarta, do kwadratu jedna szesnasta, dodać sześćdziesiąt cztery, to wyjdzie nam, o rany, to aż trzeba było kalkulator uruchomić. Dodałem to, to wyszło sześćdziesiąt cztery, jedna szesnasta. E, zamieniłem na ułamek niewłaściwy, to wyszło tysiąc dwadzieścia pięć szesnastych. Jak to spierwiastkować? Wiadomo, że w mianowniku będzie cztery, ale w liczniku, jak genialnie zauważamy, albo mamy dobry kalkulator, to będzie dwadzieścia pięć razy czterdzieści jeden. Zatem to będzie pięć pierwiastków z czterdziestu jeden przez cztery.
Uff, no to nieźle. Możemy napisać odpowiedź. Dość skomplikowane zadanie. No punkt P ma współrzędne dziewięć, cztery oraz zero. No zero było od samego początku wiadomo. Oraz długość odcinka A P wynosi pięć pierwiastków czterdzieści jeden przez cztery. Myślę, że chyba najbardziej kłopotliwe zadanie ze wszystkich do tej pory w tej, na tej maturze, bo no tak, za cztery punkty. Chociaż super trudne pewnie nie było, to jednak obliczeniowo myślę, że mogło dać w kość. I, i koniec zadania. Uff. Dziękuję za uwagę.